Króluj nam Chryste. Stajemy przed dobrym Bogiem, aby się uśmiechnąć, aby nabrać ducha i aby wołać do Boga, aby nas ogarniał całych. Przyjdź, Duchu Święty, wzmocnij nasze serca, wzmocnij nasze myśli, abyśmy byli Tobie posłuszni, krok za krokiem, szli za Tobą, dobry Boże. Amen. Dzisiaj w Ewangelii mamy uzdrowienie trędowatego. Trędowaty przyszedł do Jezusa i upadając na kolana prosił Go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. To jest dzisiejsza Ewangelia, w której Pan Jezus pokazuje, że jest dobry. On chce, żeby człowiek był wolny od trądu. Bóg chce dobra dla swoich dzieci. Chce, żebyśmy nie byli odrzuceni, żebyśmy nie byli trędowaci. Trąd w tamtym czasie to jest choroba odrzucenia, to jest choroba wzgardy, to jest choroba omijania człowieka, to jest choroba, że ktoś staje się niedotykalny. Dlatego Jezus go dotyka. Jezus robi za każdym razem coś, co jest przekroczeniem prawa w miłości. Dlatego dotyka tego człowieka, uzdrawiając go. Takie jest działanie Boga. Jezus chce, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy nie chodzili trędowaci. Uzdrowienie z trądu to jest również w Starym Testamencie. To nie jest tylko Nowy Testament, ale w Starym Testamencie też Bóg z trądu uzdrawia. Z choroby, która prowadziła do śmierci, ale choroby odrzucenia, odtrącenia, choroby budowania murów. Jeżeli czegoś takiego doświadczamy, to zachęcam, żeby dzisiaj powiedzieć Jezusowi: Panie, chcę, chcę, żebyś mnie uzdrowił, chcę, żebyś mnie oczyścił, żebym nie było tego muru między mną a tą osobą, między bliską mi osobą, między kimś, kto był kiedyś moim przyjacielem. Panie, zburz te mury, mury, które rozdzieliły nasze życie. A może jest tak, że to ja izoluję kogoś. Może jest tak, że to ja kogoś zrobiłem trędowatym i w moich oczach jest trędowaty, jest wyrzutkiem i go omijam łukiem szerokim. I być może dzisiaj Bóg to nam chce pokazać i żebyśmy ten mur zburzyli, mur trądu, mur, który się Bogu nie podoba i z którego Bóg uzdrawia zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie. Mur trądu, gdzie Bóg leczy przez dotyk, że kładzie rękę tam, gdzie jej nie wolno położyć, bo jest wyszydzenie. A Jezus kocha, kocha każdą stronę. I tych, co wyszydzają, i tych trędowatych. Kocha każdą stronę. Błogosławię każdemu z nas, abyśmy popracowali dzisiaj trochę z tą myślą, przyjęli ją i chcieli więcej. Chcieli w Chrystusie burzyć mury izolacji, mury odrzucenia. Przyjmijcie to błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzięki, że jesteśmy razem. Dajcie kciuk w górę, zachęcam do komentarza. A tutaj jest uwielbienie. Mocni w duchu chcą nas dalej poprowadzić, abyśmy jeszcze przez chwilę pobyli w modlitwie, w tym porannym uwielbieniu. Do zobaczenia z Panem Bogiem.